Siemanko, dzisiaj jestem w parku linowym.
Je...
Na razie schowałem się w tym dinozaurze, żeby <laughs> sobie nagrać początek. No i ogólnie raz tutaj byłem, prawie się w gacie posikałem na amen. No ale ten... Ogólnie to byłem na białym torze, było wszystko ok. Też będzie, będzie też nagrywana.
Tak, tak, właśnie, jesteśmy właśnie w dinozaurze.
No ale już koniec tego gadulenia, idziemy na tor.
Idziemy zapłacić i na tor.
Tak! No.
Jakie trasy wybraliście?
Ja wybrałem zieloną.
Ja też wybrałam zieloną.
Też zieloną, a tu mamy trasę różową największą.
Różową, różowa, różowa.
Dobra.
No to idziemy.
Teraz lewo do drugiej pętelki. Superancko. Rączki chowamy do środka. I całość na plecy, tak jak plecak trzeba naciągnąć.
Ja tutaj...
Ale to nie jest plecak, tylko rower.
Dlatego powiedziałem tak jak plecak. I teraz tak, stajemy.
Jak?
Kurczę, mieliśmy gdzieś kask z tym. Yy...
Jesteśmy już ubrani, to idziemy na zieloną.
Tak? Czy możecie iść, tak?
A oczywiście matka na y, różową. Jest tam.
No, po- powodzenia.
Matka, ty! Matka na różową, Pepa.
To idziemy.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot Jamendo dot com. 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 Jamendo dot Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jak było na zielonej trasie?
Było dobrze, chociaż chcielibyśmy jeszcze jedną.
Tak, to prawda. Ja, ja uważałem, a ona jest za krótka. Idę na jakąś inną. Ciut wyższą oczywiście, no bo tamta była zbyt prosta. I ogólnie...
No to wyżej to jest biała.
No wyżej to jest biała, Paweł.
A.
Jamendo dot com. Jamendo dot Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
No.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Ogólnie mi tak. Byłam na tych... Na tym... Na tych przeszkodach, no wiecie. No i mam nadzieję, że uda nam się wbić bardzo dużo subów na tym kanale, więc klikajcie. Jeśli oczywiście ten wam się podobał odcinek. Też zostawcie łapeczkę w górę.
I Sobika!
Sobieka to już powiedziałem.
Zostawcie też komentarz.
No, jak wam się podobało? Zapomniałem o tym.
I, i wesprzyjcie serduszko, kliknijcie.